Cześć, to nie komedia, to poważna sprawa. Kuna naprawdę może wyrządzić wielkie szkody w samochodzie. Jak ją odstraszyć, jak zablokować jej dojście, jak zniesmaczyć jej przebywanie pod maską samochodu, pokażę Wam w moim filmie. Zapraszam do oglądania. Wiadomo, kuna jako stworzenie musi gdzieś mieszkać, w lesie ma norkę, a w mieście próbuje budować gniazdo w samochodzie. Oczywiście nie zawsze, ale często tak jest. Jak sami widzicie na filmie, pod maską wygląda to strasznie. Możecie mi wierzyć albo nie. Jest to skuteczny sposób, który działa, a nie jest to mój pierwszy samochód, mam doświadczenie, którym chciałem się z Wami podzielić. Jeżeli padnie pytanie, co z gwarancją, odpowiem krótko. Kto nie ryzykuje, to nie ma takich zabezpieczeń. Osobiście wolę zabezpieczyć przewody i węże gumowe w samochodzie, niż później patrzeć, jak wbiły się w nie zęby kuny. Pewne jest jedno, gwarancja nie obejmuje szkód, które wyrządziła kuna w samochodzie. Zobaczcie na przykładzie samochodu Kia Sportage, jak to z bliska wygląda. Takie zasieki nie wyglądają ciekawie, ale uwierzcie na słowo, że są skuteczne. Dzięki moim eksperymentom kuna do samochodu nie przychodzi i mam święty spokój, naprawdę jest ok. Zanim zacznę pokazywać miejsca, w których zabezpieczyłem samochód, pokażę jeszcze, jak i czym to zabezpieczyć. I dla przykładu przydatny może być taki zwykły organizer do przewodów RTV, który umieszcza się za telewizorem, na przykład przy komputerze. Przede wszystkim przewidziany jest on do eleganckiego ułożenia przewodów, również do zamaskowania widoku przewodów. Sprawdzi się też idealnie w samochodzie, do skutecznego osłonięcia przewodów elektrycznych oraz gumowych. Organizer ten posiada kilka klamer, które ułatwią jego zamocowanie. Można go kupić w sieci handlowej. W opisie umieściłem przydatne linki, które mogą się przydać. Montaż tego organizera nie jest skomplikowany. Wystarczy porozginać go lekko na boki i umieścić przewody osłaniane w środku. Taki organizer pod maską mojego samochodu da się zauważyć w kolorze szarym. Za chwilę zobaczycie, w których miejscach go umieściłem.
Warto dodać, że organizer jest elastyczny i pomieści w swoim wnętrzu przewody o różnych grubościach. Przed montażem warto zaopatrzyć się w opaski elastyczne, tzw. trytki, które posłużą do szybkiego i skutecznego zamocowania tych wszystkich osłon, kolców. Te wszystkie osłony i kolce muszą trzymać się pewnie, stabilnie, w taki sposób, żeby nie poodpadały i nie przesuwały się podczas jazdy samochodem. A to są kolce. Te pierwsze to są kolce na gołębie, ptaki, na balkony, balustrady. A to jest siatka z kolcami. Oczywiście wszystko plastikowe. Służy do ochrony tarasów, ogródków przed kotami, krótko mówiąc, przed zwierzętami domowymi. Przeważnie po to, dla przykładu, aby nie niszczyły roślin ozdobnych. Nadmienić warto, że taka siatka nie jest ostra, ona nie kaleczy zwierząt, ona po prostu ma zniechęcić do przebywania w tych miejscach. Ponieważ siadanie i chodzenie po takiej siatce dla zwierzęcia jest bardzo mało komfortowe i niewygodne. Nadaje się idealnie do wyścielenia płaskiej powierzchni, również pod maską samochodu. Kolce na ptactwo, gołębie, tak one wyglądają z bliska. Można je dopasować do różnych powierzchni, można je pociąć do wymaganej długości. Posiadają dużo otworków z różnych stron, do których można włożyć i przymocować opaski zaciskowe. Nie trzeba nic rozwiercać, te otwory są przygotowane, gotowe do użytku. Ta cała zabawa z kolcami i siatkami polega na tym, aby jak najbardziej osłonić najbardziej wrażliwe części w samochodzie. Oczywiście w okolicy silnika, ponieważ tam się często zagnieżdża kuna. No dobra, zobaczcie teraz, jak to wygląda w samochodzie i na co należy zwrócić uwagę. Te wszystkie kolczatki, siatki muszą być solidnie przymocowane opaskami do silnika lub obok, ponieważ silnik mocno wibruje, posiada mocne drgania i może to wszystko się poluzować, poodpadać. Dlatego mocowanie tych gadżetów, że tak powiem, musi być pewne, stabilne, precyzyjne. Teraz zauważcie, pokazuję, co kuna najbardziej lubi kąsać. Przewody, węże. A na przykład tutaj są przewody ze sterownika silnika, komputer silnika inaczej mówiąc. Tu są wejścia, złącza. To wszystko jest osłonięte po to, aby ona nie siadała na akumulatorze i nie miała czasu na kąsanie tych wszystkich części wystających. A to jest właśnie główna wiązka, wiązka przewodu, która idzie ze sterownika silnika. Tu w tym właśnie oplocie, pod tym organizerem szarym, tym właśnie, w moim przypadku szary jest organizer, demonstrowałem wcześniej czarny.
Osłonięcie to powoduje, że kuna ma trudniej. Ona po prostu się zniechęci lub będzie musiała się tutaj bardzo, bardzo wysilić, żeby cokolwiek zrobić w tym przewodzie. Że tak powiem, ząbków szybko nie wbije. Tym bardziej, że nie ma gdzie usiąść, bo tu jest siatka, są kolce i tak dalej. Ja nikogo nie straszę, ale jeżeli kuna ugryzie tą wiązkę przewodów, poniszczy ją, tą wiązkę z komputera, to macie pozamiatane. Po prostu taka wiązka nowa kosztuje od 7,5 tysiąca do 18 tysięcy. To są ciężkie pieniądze. Awaryjnym wyjściem z takiej sytuacji może być ubezpieczenie samochodu. O ile takie usterki od pogryzienia zawarte są w pakiecie ubezpieczenia samochodu. Dlatego postanowiłem ochronić samochód właśnie w taki sposób, który w tej chwili demonstruję. Żeby dobrze odebrać przekaz mojego filmu, chciałem zaznaczyć, że ja nikogo nie namawiam do takiego założenia osprzętu do silnika, do samochodu. Ja tylko przedstawiam alternatywę, jak można osłonić się, ochronić przed kuną, przed zwierzakiem, żeby nie poniszczył waszego cennego samochodu. Osobiście taką opcję zabezpieczeń wybrałem i zabezpieczyłem samochód. Kuna to jest takie stworzenie, że za wszelką cenę próbuje budować gniazdo w samochodzie. Ten tor przeszkód, zasieków, kolczatek spowodował, że nie ma kuny w samochodzie, a prawdopodobnie poszukała sobie innego miejsca, wygodnego, przyjemnego. A teraz zobaczcie te wężyki, które pokazuję. O, te właśnie, ten tu i ten z boku, zaraz pokażę z której strony. Są przeważnie gryzione w pierwszej kolejności, bo to wystaje, to jest wygodne, ono tu sięga, ono tu ma miejsce, ma dojście. Dlatego osłoniłem ten przewód i oczywiście osłoniłem też okolice, gdzie ona może usiąść, przebywać. Tu wyraźnie widać, przewód ten osłoniłem spiralną osłoną do węży przewodów, tak żeby go skutecznie ochronić. A gdy zdarzy się, trafią na niego zęby kuny, zawsze jest dodatkowa osłona, która z pewnością utrudni pogryzienie tego przewodu. Słuchajcie, odpukać, te kolce muszą działać, no nie mam kuny w samochodzie. Przy takim montażu pamiętajcie, aby był dostęp do miarki poziomu oleju oraz do korka wlewu oleju. To są takie punkty, które warto mieć pod ręką. Przypomnę jeszcze raz, żeby to wszystko dobrze przymocować. To nie może być nic luźne, nic nie może latać. A teraz bardzo ważna uwaga, pamiętajcie, aby nie montować tych wszystkich rzeczy w pobliżu kolektora spalin, wylotu spalin, bo tam są bardzo wysokie temperatury i chodzi o to, żeby nie doszło do przypadkowego wytopienia lub nawet zapalenia. Muszę powiedzieć, że zabawa z takim zabezpieczeniem generuje pewne wyzwania. Do minusów takich zabezpieczeń zaliczam fakt, że przed przeglądem trzeba niestety to zdemontować. No oczywiście nie wszystko, ale takie właśnie główne punkty, tam gdzie mechanik musi mieć dojście do wykonania pewnych napraw serwisowych, czy nawet wymiany filtrów i oleju. A tu na dole warto te przewody również osłonić, one są delikatne i często też mogą ulec pogryzieniu.
W moim filmie powoli będę się streszczał, bo ten film może trwać i trwać, opowieści jest bardzo dużo, zakamarków w samochodzie również. Sami widzicie, jak to wszystko z bliska wygląda. Budzi trochę przerażenie, ale naprawdę działa i jak dla mnie skutecznie odstrasza kunę. Jak widać, tematy kolczatki można bardzo szybko zdjąć, nie ma problemu. To taki tor przeszkód dla zwierzaka pod maską samochodu. Muszę Wam powiedzieć, że testowałem wiele zabezpieczeń w samochodzie różnego rodzaju i naprawdę z marnym skutkiem ta kuna przechodziła, zawsze była w samochodzie, zawsze tam się kręciła, coś tam kąsała, gryzła. Dopiero ten sposób jakoś mnie przekonał i naprawdę to działa. Jeżeli zdecydujecie się na takie zabezpieczenie w swoim samochodzie, to muszę Wam powiedzieć, że jest to wyzwanie. Wyzwanie dosyć mocne, bo wymaga naprawdę samozaparcia, że tak powiem, żeby to wszystko tak spokojnie, dokładnie, samodzielnie założyć, poukładać i zabezpieczyć, żeby się nie przesuwało, nie spadło. Na koniec jeszcze uwaga, zwracajcie uwagę na wygłuszenie maski, bo na niej właśnie widać, czy była kuna, czy nie. Tam zostawia przeważnie sierść, swoje kłaczki i to jest bardzo, bardzo widoczne po otwarciu maski samochodu. Od razu widać, czy była pod maską samochodu, czy nie. I jeszcze ostatnie spojrzenie na kolektor wydechowy, ten właśnie tutaj na dole. Pamiętajcie, żeby tu nic blisko niego nie montować, nie układać, ponieważ to jest bardzo, bardzo wysoka temperatura. Muszę powiedzieć, że spodziewam się burzy komentarzy i na koniec filmu dodam, że ten samochód nie widział jeszcze kuny pod maską samochodu. No cóż, napiszcie, co o tym myślicie. Na tym kończę. Jak dla mnie ten sposób zabezpieczeń z powodzeniem sprawdza się, a auto jest utrzymane w sprawności technicznej oraz bez żadnych pogryzień. Dziękuję, to wszystko. Trzymajcie się, cześć.